Panie i panowie oficerowie.
Zapraszam pana Andrzej Koszaliński, wydanie szczecineckie oraz monet Narodowego Banku Polskiego i prezentacji multimedialnej i dokumentacji oraz specyfikacji inwestycji. Następnie proszę o zamknięcie urny.
Dobrze, nie widać. Nie denerwuj się.
Jak panie ministrze, bardzo
Tak, ja jestem
Co do budowania, to z lewej.
Ale słuchajcie, żeby było sprawiedliwie, to chociaż jedna kobieta. Sami panowie.
Nad parytetami jeszcze popracujemy.
To było do mnie, panie pośle.
Bardzo.